Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich swoich widzów. Słuchajcie, dzisiaj taki Aster Rock. Aster Rock z najlepszymi pick-upami S pięćset sześćdziesiąt od Muzy, najlepsza wersja kremowa. No i co, trzeba go tutaj, słuchajcie, ogarnąć. Ma kilka wad, pęknięta główka, widzimy tu ktoś skręcał na śrubki. Nie wiem nawet, czy to gra, zaraz go podłączę, słuchajcie, pod wzmacniacz się przekonamy. No i standardowo, no progi jakieś. Gryf w miarę jest ok, ale chyba, chyba wymienię mu progi, wiecie? Zobaczymy jeszcze. Było przerobiony na leworęczny. Brakuje siodełka, dwóch siodełek w zasadzie. Siodełka te mam. No elektryka, jak znam życie, do poprawki. Już bierzemy się za robotę, za chwilę go odpalę, zobaczymy, czy gra. Coś tu się odzywa, nie jest źle.
No dobra, proszę Państwa, nasz Aster Rock polutowany. Już widzimy nawet gałeczki założone. Wcześniej sprawdzałem, zanim przykręciłem gniazdo, to wszystko działało. Mam nadzieję, że się nie popsuło. Także teraz powinien grać nek. Ton. Widzimy, działa. Teraz powinny grać obydwie. Teraz powinien grać mostek. Ton. Wszystko elegancko, proszę pana. Proszę pana. Także możemy się zająć gryfem. Troszkę powiem, że nie obyło się bez problemów. Wymieniłem wszystko, potencjometry, nawet blaszkę, która była pogięta, pogięta z gniazdem. Wszystko jest nowe, blaszka nowa, gniazdo nowe, potencjometry nowe. Większość kabelków tych masowych nowa, znaczy wszystkie, nie większość. Prawda, także tylko przełącznik został stary, ten od przełączania cewek. Nowy też przełącznik jest e, trójpozycyjny. Także ja to przykręcę już tą klapkę, żeby było, jak tu było też ciekawie, bo to były, widzimy, żeby było grubiej, to były trzy, nie? No i cóż, te przetworniki są dosyć wysoki sygnał mają, znaczy nie dosyć, bardzo wysoki mają sygnał. One mają sygnał około piętnastu kilo, także to jest naprawdę rypnięcie zdrowe. No tutaj te, te wiecie, te, te potencjometry to był szrot. Proszę Państwa, jeśli chodzi o mostek, to sprawa wygląda tak, że dostałem dwa siodełka od swojego kolegi Aleksandra. Pozdrawiam, Olka serdecznie pozdrawiamy.
Widzimy, podstrunnica zabezpieczona. Trzy różne grubości taśmy, przepraszam, szerokości taśmy. I tutaj taki ostatni wynalazek. Wąska taśma lakiernicza. To dzięki jednemu z widzów, który do mnie zadzwonił, mówi: słuchaj, ja robię tak. Bardzo dziękuję za dobrą radę, pozdrawiam serdecznie. Fajna jest ta taśma, powiem wam, bo pilnik się ślizga po niej. Tak jak po tej czasami potrafi tą taśmę, to tu jest śliździutko i naprawdę bardzo miło i sympatycznie się to obrabia. Także to tyle. Dobra, ja tu znaczę na czarno, idę wykoronować te progi i spotykamy się za sekundę, kiedy już progi będą wykoronowane i tylko będę je wygładzał. Tyle pilników ostatnio wykorzystuję do obróbki progów. No plus ten płaski wyrównujący, czyli pięć, pięć pilniczków. Ostatni mój zakup. Takie hosko. Pierwszy raz go użyłem. Powiem, że no. Robi robotę chłopak. Wart pieniędzy.
Aster Rock tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty szósty rok. Dziękuję, pozdrawiam.